Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao, no i w tym odcinku na tym kanale postaram się przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji odnośnie nowego sezonu, który niebawem trafi do gry. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie też o wpisaniu unikalnego kodu twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, czyli oczywiście kilku kolejnych informacji odnośnie nowego sezonu, który niebawem trafi do gry. Zanim jednak przejdziemy do głównego tematu tego filmu na kanale, to mam dla was szybką informację z wczoraj, ponieważ dokładnie wczoraj na Twitterze pojawiły się dwie grafiki, które później mają ułożyć cały duży obrazek i ma być to zwiastun, i na obecną chwilę grafiki, które zostały nam przedstawione, prezentują się tak i nie wiem, czy pojawiły się jakieś kolejne grafiki do momentu publikacji tego filmu na kanale. Na obecną chwilę te dwa pierwsze zdjęcia nie przedstawiają nam za dużo szczegółów na temat nowego sezonu trzeciego bądź też wielkiego wydarzenia, jednakże dzisiaj też mogły pojawić się jakieś grafiki i jak się pojawią, to przedstawię wam je na jutrzejszym filmie na kanale, a na obecną chwilę znamy tylko te dwie grafiki, którą przedstawili nam twórcy na ich profilach na Twitterze. A więc jak sami dobrze wiecie, już dokładnie w tą sobotę, która będzie teraz, czyli 4 czerwca, w grze Fortnite odbędzie się długo wyczekiwane wielkie wydarzenie, które jak sami dobrze wiecie z ostatnich moich filmów, jak i z informacji, które znajdują się w internecie, będzie naprawdę bardzo ciekawe, a po nim poznamy bardzo dużo szczegółowych informacji na temat ogólnej fabuły tej oto gry. W ostatnim czasie w grze Fortnite zachodzi dużo zmian w temacie wydarzenia, no i już w ostatnią sobotę do gry Fortnite trafiła taka, można by powiedzieć, mała aktualizacja zawartości plików gry, ponieważ twórcy gry postanowili podmienić plik z tłem lobby i na obecną chwilę po zalogowaniu się do gry gracze mogą zobaczyć, że robot jest już prawie cały i brakuje mu tylko i wyłącznie lewego ramienia. No i tak, osoby, które jakiś czas temu oglądały mój film na temat wydarzenia, to pamiętają, że właśnie teraz do gry Fortnite został wdrożony tak jakby etap, który wyciekł już na początku obecnego nam sezonu i mowa tutaj dokładniej o tym folderze C3S2 ARM, czyli ramię, i dokładnie jutro, czyli we wtorek, etap ten powinien zostać zakończony, a robot, którego nadal widzimy tylko w tle lobby, będzie już gotowy na bitwę z urojonym reżimem. Co więcej, jak możemy jeszcze zobaczyć w lobby, robot, o którym jest tutaj mowa, został przemalowany na inne kolory i na obecną chwilę prezentuje się on dokładnie tak samo jak robot na zwiastunach obecnego wydarzenia, ponieważ początkowo robot ten był w zwykłych starych kolorach, a jak dobrze wiemy z plików gry, to właśnie my, czyli czteroosobowe oddziały wraz z Paradygmat, będą pilotować tego wielkiego giganta z lodowego księżyca. Wiemy to oczywiście z oficjalnej wiadomości, która została przedstawiona przez twórców gry kilka dni temu i z tej wiadomości możemy wywnioskować, że podczas wydarzenia będzie można grać tylko i wyłącznie w czteroosobowym oddziale, także nie ma mowy, abyście wbili do rozgrywki sami bądź w więcej osób, tak jak na innych wydarzeniach, które przykładowo były we wszystkich poprzednich sezonach bezpośrednio w grze. No i tutaj od razu odpowiem na pytanie, a co jeżeli nie mam trzech znajomych, z którymi mogę zagrać w wydarzeniu, to nie martwcie się o to, ponieważ jeżeli będzie sytuacja, w której nie znajdziecie osoby do grania, możecie skorzystać z funkcji dobierania graczy, która będzie w grze, więc jeżeli spróbujecie wbić sami, to i tak w grze znajdziecie się z innymi osobami, które też wbiją do tego oto wydarzenia. Tak więc nie bójcie się, że na przykład nie weźmiecie udziału przez brak znajomych do grania, a kolejnym ciekawym tematem dotyczącym wielkiego wydarzenia będzie, co ciekawe, kolejny zwiastun, który pojawił się kilka dni temu na Twitterze i jest on typowym zwiastunem wielkiego wydarzenia Jednakże sam zwiastun, tak samo jak ostatni zwiastun czterech skinów, jest dosłownie dwusekundową animacją, która nie zdradza nam za dużo. Teraz w tle filmu będziecie mogli zobaczyć, jak dokładnie wygląda ten zwiastun i jak widać, twórcy gry postanowili przedstawić nam w dwusekundowej animacji, jak dokładnie jest montowana prawa ręka robota, którego nadal widzimy tylko w tle lobby, a już niebawem będziemy go pilotować i w momencie zmiany tła lobby we wtorek też powinien pojawić się kolejny zwiastun z przedstawienia dalszego etapu jego budowy. Oczywiście tym dalszym etapem budowy będzie jego druga ręka, więc kolejny zwiastun powinien wyglądać bardzo podobnie do tego, co pojawił się ostatnio, ale nie mogę wam tego zagwarantować, ponieważ to powinno pojawić się już jutro, a teraz mogę wam powiedzieć, ile dokładnie będzie trwało wielkie wydarzenie od początku do końca i temat ten zdradziła nam jak co sezon platforma PlayStation. Z informacji, jakie widnieją po wejściu w wydarzenie na tej konsoli, możemy dowiedzieć się, że potrwa ono dokładnie od godziny 22 do godziny 22:15, tak więc wielkie wydarzenie wstępnie ma trwać 15 minut, ale co ciekawe, jego dokładna godzina startu to nie 22, tylko 22:10 i sami możecie to sprawdzić, wchodząc do lobby i licząc, ile dokładnie czasu w godzinach zostało do 22. W razie czego, jeżeli na przykład nie będziecie mogli grać tego 4 czerwca, to zawsze możecie obejrzeć razem ze mną i pozostałymi widzami event na moim live'ie, który startuje dokładnie 4 czerwca o godzinie najwcześniej 19, a najpóźniej o godzinie 20 i potrwa aż do startu nowego sezonu, czyli sam live będzie miał około 17 godzin, a na nim będziecie mogli wygrać dużo karnetów bojowych. Temat ten przedstawię wam bardziej dokładnie na samym live'ie z tego wydarzenia, jak i nowego sezonu, a teraz jak jesteśmy nadal przy temacie odliczenia do wydarzenia, to co ciekawe, jeżeli jeszcze nie wiecie, ale znając was pewnie wiecie, na wyspie bardzo daleko w oddali jesteśmy w stanie zobaczyć odliczanie, które no znajduje się w miejscu, którego teoretycznie nikt z nas się nie spodziewał. Ale w tym temacie tkwi jeszcze jedna bardzo ciekawa informacja, a jest ona powiązana ze startem wydarzenia, ponieważ jak większość z was wie, zawsze w miejscu, w którym na mapie było odliczanie, tam też odbywał się start wielkiego wydarzenia danego sezonu i przykłady jak znajdę dam wam w tle tego filmu, a nie dość, że to odliczanie jest w powietrzu, to jest tam kilka dni, więc nie jest to żaden problem od twórców gry. Bardziej sensownym wytłumaczeniem jest to, że to właśnie w tamtym miejscu my zaczniemy wielkie wydarzenie, czyli na wcześniej wspomnianym lodowym księżycu i jest to pierwsza wskazówka, a zaś druga wskazówka to tło lobby i animacja wchodzenia do wydarzenia, ponieważ w momencie wejścia na wydarzenie gracz zapadnie się pod tymi miejscami do stania i z tamtego miejsca nie ma jak trafić na wyspę. A dlatego, że tło lobby to właśnie lodowy księżyc, a same włazy prowadzą do miejsca, w którym jest stworzony mech i możliwe, że po kliknięciu guzika graj na wydarzeniu gracze trafią na lodowy księżyc, gdzie będzie wcześniej wspomniane odliczanie, a z daleka będziemy widzieć, jak maszyna zagłady strzela promieniami i my będziemy czekać na zakończenie odliczania, które będzie wyglądało tak. Jest to oczywiście grafika przedstawiająca, co zobaczymy w miejscu odliczania po jego zakończeniu i jest to ta sama grafika co zawsze, a na więcej ciekawych informacji dotyczących początku wydarzenia, jak i jego całego przebiegu musimy poczekać aż do jego startu, który będzie dokładnie 4 czerwca o godzinie 22:10 na lodowym księżycu w grze. No i oczywiście pamiętajcie, że jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków na temat wielkiego wydarzenia tego obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, jak i przy okazji w kolejnych sezonach, które będą pojawiały się w grze, no i też przy okazji też szczegółowe informacje na temat wydarzenia, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem jak zawsze napiszcie po prostu event. Jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy o takiej treści, a w internecie pojawi się więcej ciekawych informacji na temat wydarzenia, jak i jego szczegółów, to ja nagram dla was kolejny odcinek o podobnym temacie na kanał, jak i przy okazji każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko.
Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące wielkiego wydarzenia, które już dokładnie w najbliższą sobotę pojawi się w grze. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś bardzo ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałbym je przedstawić, żebym ja mógł je wam przedstawić na kolejnym moim odcinku na kanale, to wszystko podsyłajcie na Discorda bądź Instagrama, a linki do nich macie w opisie tego filmu na kanale. No i przy okazji w komentarzach pod tym odcinkiem dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych informacjach i czy według was gracze przeniosą się na lodowy księżyc na początku całego wydarzenia. No i co, na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, jak i pamiętajcie też o tym, że jutro o godzinie 18:05 na tym kanale pojawi się nowy odcinek z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!